Cześć, Truszki, tu Aiko.
I Emil, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym Coca-Coli w Japonii. W sumie równie dobrze moglibyśmy już chyba zmienić nazwę naszego kanału na Aiko Emil and Coca-Cola Company, basically, bo znowu nagrywam o Coca-Coli. I dlaczego nagrywamy znowu o Coca-Coli? A to dlatego, że mamy taką oto tutaj piękną kolekcję limitowanych butelek Coca-Coli z różnych regionów Japonii.
にせんじゅうななねんのろくがつからコカ、日本のコカ・コーラ社がこういう地域限定のボトルの、えー、販売を開始しました。実は私知らなかった、この前まで。
<laughs> そうそうそう、多分わかんないね。これ、うーん、大体観光地で売ってるもんだよ。
うん。うん。
東京、京都、仙台、大阪、いろんなところね。
うん。お土産屋さんで売ってるのかな？コンビニじゃなくて。
Tak. Tak, お土産、お土産さんとか自動販売機でいろんなデザインのボトル売ってる。
うん。うん。うん。うん。あ、私普段コカ・コーラ全然飲んでないから、多分それで気づいてなかったかもしれない。 <laughs> 興味ないから。
Tak. Żubrzyk też nie pije Coca-Coli, my generalnie nie pijemy Coca-Coli i nie zachęcamy oczywiście do picia napojów słodkich. Większość z nich jest pusta, właściwie wylałem większość tak naprawdę w transporcie. E, trochę mi zostało. Jak ona smakuje? Coca-Cola z Ueno, z Tokio.
うわ。
No jest to absolutnie normalna Coca-Cola. Nie ma tu nic specjalnego, to nie jest żadna specjalna przezroczysta cola jak ostatnio, czy jakaś tam z, o smaku wanilii czy czegokolwiek. To jest zwykła Coca-Cola. Tylko dlaczego tak się dobrze sprzedaje właśnie taka Coca-Cola w Japonii? Otóż dlatego, że Japończycy uwielbiają limitowane edycje różnych towarów.
日本人は限定っていう言葉にすごく弱いですね。うん、地域限定のお菓子とか、地域限定の、まあ、こういうボトルとかにすごく心をくすぐられて、で、買っちゃう。
うん。なんかもうコレクションしてる、集めてるんじゃない？
うん。
日本人いろんなものとか、ガチャポンとか、それ、それもあるね。
うん。うん。そうだね。
うん。他になんか limited edition のわかる？
いや、いっぱいあると思うよ。なんかスターバックスのなんかね、マグカップとか、あの、ボトルとかも出してるし、で、集めてる人も多いよね、あれね。
あ、マグカップ。うん。うん。ひょっとして日本人集めるのが好きなの？何かこういうエディションじゅっこ、にじゅっこあって全部集めたい。
うん。うんうん。うん。
そういうプレッシャー感じてる？
うん。あの、プレッシャーというか、集めるの好きな人は多いと思う。私が思うに、ポケモンとかもそこから始まったゲームじゃない？
ああ、właśnie. Tak. Ja mam wrażenie, że Japończycy naprawdę po prostu mają coś takiego w swoim charakterze, że lubią zbierać i czują potrzebę, że jak już zaczną coś zbierać, to muszą zbierać do końca. Trochę psychologiczna taka Zagrywka właśnie ze strony Coca-Coli także. I w całej Japonii jest dwadzieścia sześć rodzajów różnych butelek. Mamy tylko tutaj osiem. Pokażę Wam kilka tych e, designów, projektów, bo są całkiem ładne. Muszę przyznać, że to jest całkiem ładne, jeśli chodzi o, o to, jak to wygląda. I bardzo sprytnie jest to zrobione właśnie, że podróżując po Japonii zbieramy te butelki, bo można je kupić tylko w danym miejscu, czyli na przykład butelkę z Ueno skupimy właściwie tylko w Ueno, w jakimś automacie na ulicy albo w sklepie z pamiątkami, na przykład na targowisku Ameyoko. Więc żeby je kupić, no trzeba gdzieś dosłownie pojechać. Można je znaleźć nawet na aukcjach, ponieważ są osoby, którym brakuje jakiejś butelki i sobie później na Mercari albo gdzieś tam na japońskim eBayu je dokupują. Dosłownie, po to, żeby je mieć w kolekcji. I wiem także, że turyści z Polski e, nawet mm, i nie tylko z Polski oczywiście, jak podróżują po Japonii, to kupują te butelki, zbierają, szukają. W, w sierpniu zbieraliśmy razem z Piotrkiem, vlog jest z nim na, na kanale już kilka odcinków. I on także szukał butelek, e, ma więcej ode mnie. Ja e, także tutaj wrzucę zaraz zdjęcie od niego, za co mu bardzo dziękuję. Dzięki temu mamy prawie no, połowę tej kolekcji.
えー、で、このコカ・コーラの売り上げはですね、えー、その地域、例えばこれだったら湘南、まあ、ここのエリアですね。この湘南エリアの、えー、観光促進のために、えー、その売り上げの一部が使われるという仕組みになっているそうです。まあ、なんかいいアイデアじゃないかな、それ。そこのお店が売って、お土産屋さんがね、売って、で、そこの、あの観光産業にもっとその売り上げが入って、えーまあ、また何か観光産業でそれもまたお金をね、使うことができるっていう。
No ja uważam, że to jest świetne zagranie ze strony Coca-Coli. Oni doskonale rozumieją japońską psychikę właśnie limitowanych edycji, tego, że lubią coś kolekcjonować. I muszę przyznać, że niektóre z tych projektów są naprawdę fajne. I teraz ocenimy tutaj wszyscy razem, jakie są najfajniejsze. Mamy tylko kilka, jeszcze wrzucimy parę zdjęć na ekranie, żebyście mogli zobaczyć. Jeśli udało Wam się kupić kiedyś w Japonii, to dajcie nam znać, jaką macie kolekcję. Na blogu zrobię taką galerię. Wszystkie zdjęcia, które ja posiadam, plus od Piotrka. Jeśli ktoś z Was posiada zdjęcia pozostałych, to wyślijcie mi je i ja wrzucę je na mojego bloga i zrobimy całą kolekcję wszystkich tych butelek. Więc zacznijmy może od Ueno. Ueno. Jak Ci się podoba, Aiko?
<laughs> パンダかわいいね。
Mm. Mamy tutaj park Ueno. Na opakowaniu jest panda, jest e, świątynia, to pewnie z, z nad tego stawu. Które, no nie, Lilia? Lili.
これあの、し、あの、上野の公園のそうです。
Shinobazu. Tak.
池でしょ。
Kwiaty z zestawu Shinobazu w Ueno. No ładny, ładny, uroczy taki projekcik. Co mam tam dalej?
これいいね。
A, Nagoya.
名古屋のこの金のシャチホコ。
No i taki kolorowy jest.
E, to kure oshiro no?
そうそう、お城の 名古屋城の
Tak, tak. To jest element z zamku Nagoya. Kore nan to yu?
シャチホコ。
Shachihoko, taka rybka, która znajduje się na dachu każdego zamku w Japonii.
う ん。うん。
Ona ma chronić zamek przed pożarami. E, tutaj mamy Shibuya, więc Tokio ma chyba najwięcej w ogóle. Mamy tutaj pieska Hachiko, jest magnet jeden zero dziewięć, wygląda jakby skrzyżowanie było, wieżowce, no z tym się głównie kojarzy Shibuya. E, jeszcze jest butelka z miasta Tokio, z, z gejszą, jeśli się nie mylę. W Tokio też są gejsze, jest ich bardzo mało, ale też są, podobno, nigdy nie widziałem. Butelka z Kyoto, no oczywiście, domu, gejsza.
うん。芸者と、うん。
Gejko, przepraszam, gejko oczywiście. E, a może Maiko? Kore Maiko janai?
まあ、いかな
Gejko? Maiko? O, no nie wiem, trudno powiedzieć.
わかんない。
Mhm.
これなんか大の字焼きっていう、その山をね、山に火をちょっとつけて、その、この字の形に、そう いうお祭りある。
Mhm, mhm. I taki wielki znak, e, który jest robiony z płomieni, z takich ognisk, z lampionów na e, górach. To jest w lato chyba w Kyoto, na w czasie festiwali. Co my tu mamy dalej? To jest z Hida Takayama, to jest domek z e, Shirakawa-go. Bardzo ładny. Ja lubię Shirakawa-go, oczywiście bardzo polecam. Takayama też jest niezwykle ciekawy. A Hida to jest nazwa tego e, regionu. Co my tutaj dalej mamy? Tokugawa. Ród Tokugawa. Zgadnijcie, skąd to jest? Oczywiście z Nikko, gdzie znajduje się Toshogu, czyli mauzoleum szoguna Tokugawy Ieyasu. I tu także mamy kolorowy design. Muszę przyznać, że Nagoya i ten Tokugawa chyba najładniejsze, jeśli chodzi o projekty. Jakieś, nie wiem, bardzo mi się podobają te złote. Nara. <laughs> Oczywiście jelonek.
イロンキ。
Jelonek Kofukuji?
えー法隆寺かな。
Tak. Horuji?
うん。
E, nie Kofukuji?
法隆寺の五重塔じゃない？これはもしかして幸福寺合わさってるんじゃない？
Kofukuji...
もしかして。
Kofukuji ni mo ごじゅうとあるよ。
ある ある。あじゃあ、どっちかなわかんないけど。
うん。
でも一般的に奈良って言ったら、法隆寺の五重塔が一番有名だから。
Mhm. Tak wygląda z Nary. Też fajnie. No i Shonan, Buddha.
<laughs> ここだね。
Tak, jest Enoshima oczywiście i, i jacht.
豚と世の島とヨット。
Bo z tym się kojarzy właśnie Enoshima. Tutaj także będą mistrzostwa w trakcie olimpiady w sailing, tak, w, w jachtach, tam będą się ścigać, więc będzie straszny tłok.
うん。
Ja tu jeszcze mam na telefonie parę zdjęć od Piotrka, tak żeby skomentować. Kore Tokio, to mamy tak gejszę z rybkami, z
ああ。
これ、鯉だね。
Nishikigoi, tak, karpie.
うん。
Kyoto już było, Nara. Osaka, no to oczywiście zamek w Osace.
うん、大阪城。と、たこ焼きも入ってる。
Pięknie. Jest takoyaki, tak, dobra, dobra, takoyaki jeszcze dodali.
<laughs>
Super. Sendai jest oczywiście znany samuraj, kto to jest?
うん。ああ、伊達政宗。
Date Masamune i pewnie to jest zamek Sendai, kure, no Sendai Jō, demo Sendai Jō 存在してないよ。
仙台城だね。
でも存在してない。
だけど、うん。
Nie ma już zamku Sendai, są tylko ruiny, jest tylko fundament, niestety. Aomori, przepiękny.
うん。
Tutaj, o, z Nebuta.
うん。
Nebuta. Byliśmy na festiwalu Nebuta. Vlog z Aomori z festiwalu Nebuta wkrótce na kanale.
北海道。
Hokkaido. Co my tu mamy? Sapporo Tower, tak?
うん。
E, Clock Tower, wieża z zegarem.
そう、時計と。
E, co to za gość?
で、その隣があれでしょ、この札幌のタワ
誰? Mm, でもこの人誰? Co to jest?
ー。えーっと、なんだったっけ、
Wyleciało mi z głowy. By byliśmy pod tym pomnikiem. Pamię- powinienem pamiętać.
なん とかクラークって人じゃない？外国人。
A, tak, tak, tak. Zapomniałem, zapomniałem, ale byliśmy tam. Później się poprawię. Więc tak wyglądają te designy, które my posiadamy we własnej kolekcji, ja i Piotrek. Jeśli macie jakieś inne, to wyślijcie mi.
いや、これ集めてもさ、もし日本に来て持って帰るの大変だよね。
<laughs> まあ、からだったらそこまで。
うーん、にじゅうろっぽん多い。
まあ、にじゅうろっぽんはちょっと難しいかもね。Tak.
全部集めるの大変じゃない？
<laughs>
それ日本全国行かなきゃいけないでしょ。
Tak. No i tak, nie jest łatwo to wszystko zebrać, bo faktycznie musielibyście zjechać całą Japonię wzdłuż i wszerz razem z Hokkaido i e, Kyushu, nie wiem, z Kyushu też coś jest.
沖縄は。
Okinawa też chyba jest, y, gdzieś widziałem news jakiegoś w internecie, jeśli się nie mylę. No i jest naprawdę dużo też takich miejsc, które nie do końca e, ja bym z czymś mi się kojarzą w ogóle. Jeśli spojrzymy na mapkę, to właściwie no, w całej Japonii są te e, projekty. No najmniej jest na Kyushu i na Hokkaido, bo tylko po jednym, najwięcej na Honshu, jeden na Shikoku, Setouchi Design.
うん。ネマフ沖縄。
Nie, a to tutaj nie ma na tej mapie, ale chyba istnieje, bo to nie są wszystkie.
うんふん。
Jest także oczywiście góra Fuji, Yokohama, e, co tu jeszcze jest? Kumamoto, Hiroshima, Koshien, e, Michinoku. Michinoku to jest jakoś z Aomori.
うんうん。
Wiadomo, że to jest Aomori. Chyba to jest Aomori. Jakaś dziwna nazwa, nie wiem, o co chodzi. W Chibie jest także i w Saitamie. Nawet w Saitamie jest, no bo tam jest Kawagoe, to także jest popularne miejsce wśród turystów. Teraz pewnie zastanawiać się, czy ja także coś kolekcjonuję. Generalnie ja staram się nie zbierać już takich rzeczy, więc ja po nagraniu tego filmu to y, tylko sfotografuję i wyrzucę jednak, no bo ja tego no nie będę trzymał, no chyba że ktoś by chciał, no to mogę mu wysłać, ale no nie wiem, czy ktoś chciałby dostać butelki, po prostu puste butelki Coca-Coli.
Natomiast e, osobiście no, zbieram teraz no, tylko rzeczy na przykład z Korei Północnej, no ale to dlatego, że to jest w pewnym sensie moja praca, więc muszę mieć takie rzeczy. No i tak w sumie to chyba, no nic, no torby zbieram. Kamera baku atsumeter. <laughs>
そうだね。
Tak.
もうカバンばっかり買ってるよね。
Tak, tak, to prawda. Zbieram torby, 新しいカバン買うよ、今日多分。
にまん見えすよね。
明日、うん、新しいカメラバッグ買う。
にまん。にまん見えす。
うん。自分のクリスマス、to będzie mój Christmas prezento.
嘘。
<laughs> Nie żartuję.
ザーチェシ。
Aiko, a nani atsume, atsumeteru?
私は何も集めてない。
Hmm? Na pewno. Omocha? Teddy bear.
うん、別にそれ集めてるわけじゃないでしょ。そんなに特別集めてるわけじゃないけど、私あんまり物持たないようにしてるから最近。なんか集めたくなるなと思うものがあってもやらないように。
Mhm. Hmm.
あ、でも、あの、集めてるわけじゃないけど、今、鎌倉のパタゴニア限定で売ってる、なんかパタゴニアのステンレスボトル欲しいなって思ってる。なんか富士山の絵とかも書いてあって。
No widzicie, Japończycy lubią limitowane edycje, już Aiko jest nakręcona na tą butelkę. Ja generalnie po przyjeździe do Japonii no staram się nie zbierać za bardzo rzeczy tak naprawdę, no bo, bo wiem, że to w sumie do niczego mi później nie będzie potrzebne. Mamy tyle, ile potrzebujemy, jakieś ładne ozdoby. Bolesławiec Atsumeter, przecież to oczywiste, dlaczego o tym nie pomyślałem?
そうだよ、そうだよ。いや、もうそれが、あ、私の中で普通すぎて、ブレス ラベースがうちにあ る のが。
Bolesławiec... E, tak, nawet nie myśli o tym już. Aiko jest winna zbierania Bolesławca, ma prawie sto różnych e, rzeczy z Bolesławca. Więc przebija wszelką moją kolekcję z Korei Północnej, czy te butelki, czy w ogóle cokolwiek, czy moje torby. Aiko jest tutaj mistrzem kolekcjonowania. You're the master. Serio.
確かにひゃっこ近く前あったね。
No.
ちょっと少し減らしたんだけど。
ひどい。うん。減らしていらない。Nie potrzebujemy tego.
<laughs> えー、嘘、ひどい。
Więc e, u nas mamy już winnego. Aiko najwięcej zbiera. To nie jest tak, że ja zbieram ciągle śmieci. Dajcie nam znać, co sądzicie o tych butelkach. Aiko, kono idea ii to omou? Genchi gentei kankou chi.
うん、いいんじゃない？
To.
なんか、その場所に行ってこれを探す楽しみもあるでしょ？
Mm. I faktycznie Ci, którzy zbierają, no w jakiś sposób czerpią radość właśnie z szukania. Ja także się złapałem na tym, że rozglądałem się po tych automatach czy sklepach, żeby właśnie znaleźć daną butelkę. Wiedziałem, że tu powinna być jakaś butelka w tym danym miejscu i jej po prostu szukałem. Więc jest jakaś w tym frajda. One kosztują średnio sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu jenów. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku znowu Coca-Coli. W tym roku to już ostatni odcinek Coca-Coli, już więcej nie będzie, obiecuję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zapraszam także na mojego bloga, gdzie możecie zobaczyć te zdjęcia oraz zdjęcia od, od Was, widzów. No i co? Dziękuję. Do zobaczenia już wkrótce.
でも 個人的には私 Emil にこれ集めてほしくない。
Na razie. No właśnie, no wiem, nie będę zbierał. いらない。集めない。
集めない？
このビデオ終わったらもういいや。はい。
じゃあ安心した。
なんだ、心配しないで。パパ。
パパ、na razie. Dziękujemy.